Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Makowiec rolada z makiem. Składniki: ciasto drożdżowe, 500 g mąki pszennej, 150 ml mleka, 80 g cukru, 80 g masła, 30 g świeżych drożdży lub 7 g suchych, 2 żółtka, 1 jajko, szczypta soli, 1 łyżeczka ekstraktu waniliowego. Masa makowa, 250 g maku zmielonego, 100 g cukru, 50 g miodu, 60 g masła, 50 g rodzynek, 50 g orzechów włoskich lub migdałów posiekanych, jedno białko do masy, aromat migdałowy lub waniliowy, kilka kropel. Do wykończenia, jedno żółtko i jedna łyżka mleka do posmarowania ciasta. Cukier puder lub lukie do dekoracji. Przygotowanie: ciasto drożdżowe, podgrzej mleko letnie, niegorące, rozpuść w nim drożdże z łyżką cukru i dwiema łyżkami mąki. Odstaw na 10-15 minut, aż zacznie pracować. Do dużej miski wsyp resztę mąki, cukru, dodaj jajko, żółtka, wanilię i sól. Wlej zaczyn drożdżowy, zagnieć ciasto. Dodaj roztopione masło i wyrabiaj, aż ciasto będzie elastyczne i gładkie. Przykryj ściereczką i odstaw na około 1-1,5 godziny do wyrośnięcia. Masa makowa. Mak zalej wrzątkiem, odstaw na 20 minut, a następnie odcedź i zmiel lub użyj gotowego, mielonego maku. Do garnka włóż masło, cukier, miód, podgrzewaj, aż się rozpuści. Dodaj mak, rodzynki, orzechy i aromat. Wystudź, a na końcu dodaj białko i delikatnie wymieszaj. Formowanie makowca. Wyrośnięte ciasto rozwałkuj na prostokąt. Rozsmaruj masę makową, zostawiając 1-2 cm wolnego brzegu. Zwiń w roladę, podwiń brzegi pod spód. Przełóż na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Pieczenie. Posmaruj wierzch ciasta żółtkiem wymieszanym z mlekiem. Piecz w 180 stopniach Celsjusza przez 35-40 minut, aż się zarumieni. Dekoracja. Po ostudzeniu polukruj lub posyp cukrem pudrem. Gotowy makowiec jest wilgotny, aromatyczny i idealny na święta i na spotkania rodzinne. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Niech muzyka nas jak fala niesie. Powiedz, że to ty. Tylko w tę piosenkę.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto blondie to taki i biały odpowiednik brownie wilgotne, lekko karmelowe ciasto z białą czekoladą. Składniki: 200 g białej czekolady, 120 g masła, 2 jajka, 150 g cukru, najlepiej trzcinowego dla karmelowego posmaku, 160 g mąki pszennej, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, szczypta soli, 1 łyżeczka ekstraktu waniliowego. Opcjonalnie garść orzechów pekan, nerkowców lub malin. Przygotowanie: rozgrzej piekarnik do 180 stopni Celsjusza, góra-dół. Masło rozpuść razem z połamaną białą czekoladą w kąpieli wodnej lub w garnuszku na małym ogniu. Odstaw do lekkiego ostudzenia. Jajka ubij z cukrem i wanilią, aż masa będzie jasna i puszysta. Wlej rozpuszczoną czekoladę z masłem i wymieszaj. Dodaj przesianą mąkę z proszkiem do pieczenia oraz szczyptę soli. Wymieszaj tylko do połączenia składników. Jeśli chcesz, dodaj orzechy albo owoce. Przełóż ciasto do formy wyłożonej papierem do pieczenia. Piecz przez 20-25 minut. Blondie powinno być wilgotne w środku, nie przesuszaj. Ostudź, pokrój w kwadraty i podawaj. Gotowe. Blondie jest słodkie, miękkie i lekko ciągnące w środku, idealne do kawy. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Sekundy, sekundy, co wieczność znaczą. Twoje spojrzenie, oczy, co płoną i płaczą. W tańcu wiruje ten cichy ból. Sekundy szczęścia zamknięte wśród chmur. Księżyc na niebie nam gra serenadę. Chwile przemijają jak fala przez składy. W bezkresie nocy znów znajdźmy tę nić. Sekundy szczęścia, co dają nam żyć. Sekundy, sekundy, co wieczność znaczą. Twoje spojrzenie, oczy, co płoną i płaczą.
W tańcu wiruje ten cichy ból, sekundy szczęścia zamknięte wśród chmur.
Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Ciasto kokosowe. Składniki: 200 g wiórków kokosowych, 200 g mąki pszennej, 200 g cukru, 200 g masła miękkiego, 4 jajka, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 100 ml mleka, szczypta soli. Opcjonalnie polewa czekoladowa, lukie lub posypka kokosowa na wierzch. Przygotowanie: rozgrzej piekarnik do 180 stopni Celsjusza, góra-dół. Masło utrzyj z cukrem na puszystą masę. Dodawaj kolejno jajka, cały czas miksując. Wsyp mąkę przesianą z proszkiem do pieczenia oraz szczyptą soli. Dodaj wiórki kokosowe i mleko, wymieszaj delikatnie do połączenia składników. Przełóż ciasto do wyłożonej papierem do pieczenia formy, np. keksówki lub tortownicy. Piecz przez 40-50 minut, aż patyczek wbity w środek będzie suchy. Ostudź i udekoruj według uznania np. polewą czekoladową i posypką kokosową. Ciasto wychodzi miękkie, aromatyczne i wilgotne. Idealne do kawy lub herbaty. Życzę smacznego. Subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.
Pocałunek o północy, chwila mokra w czasie, ginie świat. Tylko ty, my w miłosnym transie, wiatrem szepcze noc. Każde słowo znaczy pocałunek o północy. Serce czas zatraci. Puls melodii płynie ciepłym nurtem w nas. Odbija się od ścian jak wyznanie w głos. Twoje wargi smakują jak płomień i czas. O północy miłość żegna każdy los. Pocałunek o północy, chwila mokra w czasie, ginie świat. Tylko ty, my w miłosnym transie, wiatrem szepcze noc. Każde słowo znaczy pocałunek o Nocy serce czas zatraci.